Cześć, Kapitan English z tej strony. Dzisiejsza lekcja to będzie nauka słownictwa związanego z pracą. Będę mówiła słówka najpierw po polsku, a wy pomyślcie, jak to jest po angielsku. Zaczynamy. Kariera, career, samochód służbowy, company car, referencje, credentials, życiorys, CV, pracownik, employee, pracodawca, employer. Jak wam się te dźwięki znudziły, to już nie będę ich używać. Nienormowany czas pracy, flexitime, wakacje, holidays. Nie wiem, jak to jest po polsku. To takie praktyki zawodowe. O. Internship albo work placement. Rozmowa kwalifikacyjna. Interview. I teraz będę mówić o różnych pracach, o różnych zawodach. Przy biurku to będzie desk job w pełnym wymiarze godzin, full-time job w niepełnym wymiarze godzin, part-time job, praca stała, permanent job, praca tymczasowa, temporary job, związki zawodowe, labor union albo trade union, urlop, leave. I teraz różne powody będą tego urlopu, tego zwolnienia, na przykład zwolnienie, leave of absence, urlop macierzyński, maternity leave, urlop chorobowy, <laughs> sick leave, bezpłatny, unpaid leave. Dobrze, teraz piszemy podanie o pracę. Letter of application. Nocna zmiana. Night shift. Po godzinach. Overtime. Nadgodziny. Overwork.
Albo przepracowanie. Też overwork. Overtime, przepraszam. Nadgodziny, overtime, przepracowanie, overwork. Przepraszam bardzo. Płatny urlop. Paid leave albo paid holiday. Dobrze. Myślę, że na ten raz jeden nam słówek wystarczy. Mam nadzieję, że uda się je w praktyce zastosować.